W VS Code istnieje skrót klawiszowy, którego możemy korzystać. Zależy się od tego, jaką macie klawiaturę. Możecie sobie z nią skorzystać. Ja sobie tutaj kliknę ten opcję, File, Preferences i mamy tutaj opcję Keyboard Shortcuts i sobie tutaj możemy zobaczyć comment i mamy tutaj Add Line Comment, czyli możemy skomentować jedną linijkę za pomocą Ctrl i K. Tutaj Ctrl KC. Możecie sobie zobaczyć, jakie macie skróty klawiszowe u Was. Ctrl KC i widzicie, komentuję Wam. Możecie sobie też ustawić inaczej. W moim przypadku ja mam akurat klawiaturę niemiecką, więc mi to tutaj, że tak powiem, miałem inny skrót klawiszowy, ale możecie sobie też komentować wiele linijek, na przykład zaznaczając cały ten tekst i klikamy Ctrl Shift P i tutaj wpisujemy w tym bloku poleceń comment i tutaj widzimy fold all comment ten, to akurat nie chcemy tego, toggle comment, emmet dwukropek toggle comment. Klikamy to i widzicie, całe nam tutaj skomentowało. Jest wszystko szare. Jak sobie zapiszemy plik, to widzicie, znika nam tutaj ten tekst, który mieliśmy, ale w body jak najbardziej on będzie, tylko będzie po prostu skomentowany. Sobie możemy go odkomentować z powrotem. Ja aktualnie mam na klawiaturze po prostu skrót klawiszowy od tego. Wy sobie go możecie do VS Code ustawić. Więc takie bloki comment możemy też samemu sobie napisać.